Co może być fajniejszego niż mnóstwo pysznego jedzenia? Oczywiście nic! Aby nie przegapić najbardziej smakowitego challenge'u składającego się ze stu warstw, zostańcie z nami! Witamy na Parara! Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę! Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę! O mój Boże! Masz ogromną wieżę z pizzę, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe! Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Mmm, pyszności. Jak tu dużo sera! Uwielbiam ser. No, Hej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to! Wiesz co? A masz! Ej! Dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo! Ja też chcę zjeść swoją pizzę! Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow! Super! Nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uf. A gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje! Jak mogliście! Co, ale się tego nie wstydzę, bo jedyne o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu piz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy... Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę. Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przyceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego. Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla Ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję! To nie było pytanie o usta. Co za uchyla, mam teraz okropny smak w buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz Twoja kolejna jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać i tak będziesz musiał go zjeść. Okay. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami. A jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super. Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jest czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością? Julie świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim, koniec z czosnkiem. I nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hura! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila masz najmniej słodyczy więc możesz zaczynać. Myślę że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna ale strasznie mała. Alex twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał. Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe. Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam, i cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was! Jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy! Pospiesz się i łap! Dobra! Pyszności! Co? Nie mam już żadnych tiktaków! Wystrzeliłam wszystkie jako naboje! Ale podzieliłaś się z przyjaciółmi. Wow, ile żelkowych oczu! Wy macie ich tak dużo, ja mam tylko jedno. To wcale nie jest śmieszne. A masz? Może jest tylko jedno, ale i tak jest na pewno pyszne. Mina chyba jest smutna. Może mój żart poprawi jej humor. Mam nadzieję, że nie uzna tego za zbyt okrutne. Uważam, że to bardzo zabawne. Mila, zobacz, co zrobiłem! Tak bardzo boli! Oko, nie mam go! Co? To straszne! Zabierz to ode mnie! Co wy robicie? Chcecie, żebym się dusiła? Mila, przez ciebie Julie cierpi! Nie może oddychać! Ale pyszności! A skąd tu się wzięło oko! Komrzedliwe! Po tym głupim dowcipie, zjedzenie pysznego żelkowego oka jest dokładnie tym, czego mi trzeba. Ok. Zgadzam się, ja też chcę pochłonąć moje smakołyki. Patrzcie, jakie mam wielkie oczy. Alex. na co czekasz? Bo zaraz sama zjem twoje przysmaki. Jeszcze czego? Sam sobie z nimi poradzę. A może ze mną się podzielisz? Ze mną też. Jesteśmy przyjaciółmi, Aleks. Dziewczyny, nawet nie próbujcie. I tak żadnej z was nic nie dam. Co się dzieje? Za dobrze widzę. A, to kara za chciwość. Dlaczego wszyscy mają takie duże porcje, a ja mam tylko jeden batonik Twix? Mam nadzieję, że będzie dobry. Ej, nie jestem koszem na śmieci. Nie maruć! Zachowujesz się jak dziecko. Mam pomysł, jak podzielić batonika na kilka smacznych kawałków. Pomoże mi w tym piła. Mam nadzieję, że Alex nie będzie znowu płakać. A masz w Nie zrób nam krzywdy tą piłą! Nie chodzi o was, ta piła jest do czekoladowego batonika. Gotowe! Jakie to pyszne! To najsmaczniejszy Twix, jakiego kiedykolwiek jadłam. No to teraz moje kolejne jedzenie słodyczy. Ale najpierw muszę pozbyć się opakowań. Znam magiczny sposób, jak to zrobić. A teraz mogę zacząć jeść. Jakie dobre, nawet bardzo. Ale czegoś tu brakuje. Wiecie, z czym doskonale komponuje się czekolada? Z mlekiem. Auć, dlaczego wszystko leci mi prosto w twarz? Nie macie pojęcia, jakie to jest pyszne połączenie. Czekoladowe mleko, Twix, jestem w czekoladowym raju. Nie chcę, żeby te pyszności się skończyły. Na co tak patrzycie? Alex, ty też możesz zacząć jeść. Właśnie wpadł mi do głowy świetny pomysł. Batoniki są pyszne, ale nudne. O wiele fajniej jest zbudować z nich ogromną wieżę. I Nutella będzie świetnym materiałem wiążącym. Wow, Alex, nie widziałyśmy, że znasz się na budownictwie. Oczywiście, że się znam. Mogę zrobić nawet więcej. Mam nadzieję, że ta wieża pobije jakiś rekord. Chcę, żeby wszyscy o niej usłyszeli. Wygląda bardzo apetycznie. Lepiej ją zjedzmy. Co wy robicie? Dlaczego wieża się trzęsie? Zniszczycie ją! Alex, bardzo nam przykro. Po prostu te batoniki są takie pyszne. Nic się nie stało, kask nie uratował. Szkoda, że nie ma już wieży. Wow, tu jest cała góra chipsów. I wszystkie są moje. Wy macie mnóstwo chipsów, a ja mam jeden i w dodatku bardzo mały. Na dwogo widać. Mogę go zobaczyć tylko przy użyciu szkła powiększającego. Wygląda bardzo apetycznie. Hmm, myślę, że jest bardzo smaczny. Będę musiała to sprawdzić empirycznie, Pyszny i bardzo, bardzo mały. Alex twoja kolej. No wreszcie, bo już zgodniałem, to zamyka w ten sposób chipsy. Za nic nie można ich otworzyć. Ach, będę potrzebował dodatkowej pomocy. No w końcu. Teraz pokażę wam, jak mistrzowie jedzą chipsy. Hop! Gotowe! Pyszno! Muści! Tak, chipsy mogą dosłownie zawrócić w głowie. W końcu moje moja jedzenie. Ej! Ostrożniej! Przykro mi, ale nic nie mogę zrobić. Te chipsy są tak dobre. Może wystarczy i tak już wystarczająco boli mnie głowa. A mnie uratuje kask. Prawie nie czuję uderzeń, ale wiem, jak możemy dać jej nauczkę. Musimy tylko zepsuć ten mur z chipsów za pomocą samochodu. Pyszne, ale to jest naprawdę ciężkie. Oh. Tylko nie brokuły. A ja dostałam jakieś mm. dziwne ziarenko. Smakuje niezbyt dobrze. Hmm. Ale chyba wiem, co z nim zrobić. Jeśli zasadzę nasionko i będę o nie dbała, to z pewnością rośnie z tego coś pysznego. To sadzisz, a my cierpimy. Przestańcie narzekać. Prawie skończyłam. Jak długo trzeba czekać, żeby to urosło? Co tak siedzicie? Macie czas, żeby zająć się brokułami? Na Czasami widok robi mi się niedobrze. Fu, smakuje obrzydliwie. I śmierdzi. Muszę to czymś popić. Czekaj. Akurat muszę czymś podlać nasionko. Patrzcie, coś się dzieje. Trzęsie się. Mam nadzieję, że to bezpieczne. Julie wyhodowała własne brokuły. I to całkiem spory okaz. Teraz musisz je zjeść. Kurczę, sama strzeliłam sobie w stopę. I jak dobre. Nie, okropne. Przestańcie się ze mnie śmiać. Mila, teraz twoja kolej. Nie chcę iść z całej góry brokułów. Może uda mi się ich pozbyć. Ej, Patrzcie, tam coś leci. Gdzie? Jacy jesteście naiwni. Teraz pozbędę się wszystkich brokułów. Hmm. Myślisz, że nas przechytrzyłaś? Złapię wszystkie twoje brokuły specjalnie dla ciebie. Wszystko zjadłam. Proszę, to twoja porcja. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Przyjaciele się nie oszukują, a więc smacznego. żeby nie przegapić żadnego równie śmiesznego challenge'u, zasubskrybuj kanał Parara. Czekać tam mnóstwo zabawy.